Cześć widzowie, cześć youtuberzy. Ja właśnie się szykuję do wyjazdu. W zasadzie to szykuję motocykl do wyjazdu w Góry Świętokrzyskie, gdzie na tym wyjeździe będę docierać nowego Tracera. Jak wiecie, zrobiłem nim tam 100 km na początek, żeby taki pierwsza traska, żeby zobaczyć, czy wszystko działa i wszystko jest git, więc mogę jechać większą trasę. Dzisiaj wylądowałem w garażu i szykuję motocykl, bo fajne rzeczy, w sensie kufry montowałem, zobaczcie, boczne, już są zamontowane na motocyklu. Oprócz tego przyszedł pokrowiec na kluczyk. Patrzcie, jaki fajny, naprawdę elegancki pokrowiec na Kilesa. Można sobie też to gdzieś powiesić. Fajna sprawa, nie? Także też sobie tutaj właśnie te rzeczy zrobiłem. Jeszcze mam pakunki na drogę. To są pakunki i nie są to browary, tylko jest tutaj olej na wymianę, bo będę w trasie wymieniać olej. W zasadzie na miejscu, no jak przyjedziemy, czeka nas bardzo emocjonujący, fajny wieczorek <laughs> przy grillu i przy wymianie oleju. Wymieniam sam olej w silniku, a później bo tak mam do zrobienia, stówkę zrobiłem, 450 w jedną stronę, tam trochę na miejscu, więc nie chciałbym ten olej po prostu przy 1000 wymienić, później wymienię jeszcze raz z filtrem oleju i będzie gotowe. Do motocykla zamontowałem kufry boczne, składałem je właśnie przed momentem, je złożyłem w bardzo fajne kufry bezprzewodowe. Tu jest taki guziczek. A, czekajcie, kluczyka nie ma. Jest taki guziczek i możecie sobie... Jeszcze trzeba rano motorek umyć, bo po tej mojej stówce to robaków nałapał. Kluczyk w pokrowcu. Nie no, fajny, ekstra. Tak, o, i już Wam pokazuję kufry boczne, tam jest taki guziczek. Jak się naciśnie, to nie dość, że o, cyk, kierunki mrugnęły. Kufry się odblokowały i wtedy mogę sobie je otworzyć. O, cyk. W taki sposób. O, ale coś się światełko nie zaświeciło. Ciekawe czemu. Kufry w ogóle, powiem Wam, fajne, bo same się ryglują. Same się otwierają, może nie ten guzik nacisnąłem. O, ten. Cyk. No, a, trzeba jedną ręką, nie tak łatwo otworzyć. O, w środku światełko. No elegancko, petarda, nie? <laughs> Więc to chyba służy do zdejmowania kufra. Tak mi się wydaje, bo on raz... O, no.
Tutaj się blokuje, a tak się otwiera. Nie no fajnie, kurde. Także bezprzewodowo, ale co jest ciekawe, to kufry same się blokują. Jak pojedziecie, to przy chyba 30 na godzinę zaczynają, same się zablokują. O, po prostu elektronicznie się blokują. Fajna sprawa. Jak teraz patrzę na to wszystko, to tych pakunków mam tak mało, że chyba pojadę z kufrem 30 litrów. 39, bo po co mi boczne kufry, a tam na miejscu i tak nie będę z nimi jeździć. No i tyle. Także przyszła też płyta montażowa właśnie pod kufer. Nowego typu już ta płyta. Jest tutaj zmieniony stelaż, nie pasuje płyta z poprzedniego modelu. A szkoda, bo sobie zostawiłem, kurczę, tą płytę. I tak troszeczkę jestem rozczarowany. No, jutro zapowiadają po drodze deszcz, więc trzeba jechać w Goreteksie. Ja myślę, że tam dżinsy i na to przeciwdeszczówkę może, no nie wiem, zobaczymy jeszcze, jak będzie prognoza się przedstawiać. Dzisiaj też trochę popadało, no ale najważniejszy motocykl to jest gotowy i bardzo się cieszę na ten wyjazd. Cieszę się z każdego gadżetu, nawet powiem wam, ten pokrowiec taki, kurczę, na kluczyk to taki klasa, nie? Skórzany, fajny. Naprawdę fajny i też bardzo mnie cieszy. Oprócz tego co? A, kurczę, okazuje się, że nie mam nawigacji takiej w telefonie, która by obsługiwała z GPX-a trasę, którą sobie wyrysowałem w programie. I niestety nie będę mógł rzutować niczego z ekranu. Jeszcze nie wiem, co zrobię, wymyślę, ale chciałem nawigować na ekranie CarPlaya, no nie, z telefonu na CarPlaya, ale motocykl ma wbudowaną też nawigację Garmina. Nie instalowałem jej celowo, bo wtedy zajmuje dużo ekranu. Jakoś tak, no nie wiem, chciałbym widzieć inne rzeczy niż nawigację na ekranie. Dlatego chciałem nawigować z CarPlaya, który tutaj mam zamontowany, ale nie wiem jeszcze, co zrobię. Pomyślimy. W każdym razie jutro rano lotka, więc do zobaczenia jutro. Dzisiaj to tylko przygotowanie, jeszcze trzeba się ogolić rano i... A, jeszcze crashpady muszę założyć. Założę na trasę, bo ma być tam byle gleba, to też trzeba założyć. Lusterka z martwym polem już nie kosztują 150 zł, <laughs> jak do starego modelu. Są nieco droższe, więc lepiej mieć crashpady. No zobaczymy. Także do zobaczenia jutro już na motocyklu i zapraszam Was na relację z tego wyjazdu.
Pojechali se 400 km pogumować. <laughs> Guma pierdolnięta do domu. <laughs> Guma zrobiona do domu. Cześć widzowie, witam was już w dniu wyjazdu Tracerem w Góry Świętokrzyskie. Właśnie szykuję się. Tu jest mój pakunek. To są moje wszystkie rzeczy na dwa noclegi. Tutaj jest olej do wymiany. To nie są czteropak browara. Oczywiście kamery i urządzenia elektroniczne jak najbardziej zawsze uwielbiane przecież przez każdego vlogera. I nasz bohater. Dadą, po małym spa porannym. Troszeczkę robaków było po ostatnich 100 km, bo było ciepło i było robaków dużo, więc przecieram go właśnie. Ale trzeba podnieść szybę, bo jeździłem na podniesionej. A więc podniesiemy szybkę do góry. Dziobach. W tą stronę i... O, dobra, będzie łatwiej wytrzeć. Cyk. No, kochani. Także do startu już niedużo czasu zostało. Trzeba się szykować. O 10 lotka. Ach, na szczęście pogoda i prognozy pogody wyglądają bardziej korzystnie niż wcześniej, więc jakoś to będzie. Myślę, że nie będzie źle, że prognoza się zmieniła, więc powinno być lepiej niż prognozowano. No zobaczymy. W Kielcach, tam gdzie jedziemy, czyli w Górach Świętokrzyskich, w tej chwili pada. <laughs> No dobra, ja się szybciutko zbieram, bo jest co robić, jeszcze Piotrusia do przedszkola muszę zaprowadzić. Zjeść, wykąpać się i kurde, lotunia. Zasadniczo jestem gotowy do drogi. Proszę bardzo, spakowane. W kuferku tutaj mam olej na siatce. W kuferku rzeczy. Tak wygląda. Jeszcze buty tylko muszę tu włożyć. Torba, klapki, wszystko się zmieściło. Także elegancko i fajnie, bo też nie biorę bocznych kufrów. Nie chcę się zbytnio obciążać, a zresztą kufer centralny później przyda się, jak będziemy jeździć po okolicy, bo zawsze można sobie do niego coś tam włożyć, zabrać ze sobą, a tak jeździć z pustymi dwoma bocznymi kuframi to tak niekoniecznie. Także motorek gotowy, idę się teraz ja szykować i za chwilę lotka. Do zobaczenia już pewnie na motocyklu. Kochani, kask na głowę, dziobach, rękawiczki na dłonie. Tylko gdzie ja je mam? <laughs> Kurde, tu są, tak. Piotrusia Mercedesie. I lotunia. Jadę, bo jeszcze muszę jechać do firmy, bo kurtkę ostatnio swoją zostawiłem i jadę w takiej zapasowej.
Jest nieźle. W sensie pogoda jest okej. O. Kurczę, nigdy mi ciepło. Trzeba też, ale nasza lepsza. No to czapka na wszelki wypadek. Opa! Cyk. Konekt jest. Ciężko wsiadać teraz. Tyle tego graciorstwa tutaj. O. I ruszamy. Niech ten wyjazd będzie fajną przygodą. Uhu. <laughs> Jestem. Jakie phone connected? Co mi się podłączyło? Aha, ekran mi się połączył. No dobrze. O, nie można się rozstać z tym miejscem, bo zapomniałem kurtki, więc musiałem zajechać i tak do pracy. Jadę już na ustawkę, bo mam ile czasu? 2 minuty. Ale to blisko to. To zara będę. I zara lotka. Kurde, ciężko wsiąść teraz, jak tego graciorstwa tyle bagażu na siedzeniu. O. Cyk. No dobra. Ale wszystko działa jak na razie, więc jest git. Lotka. Tak. Tu jedynka.
Siemanko.
Działa! <laughs>
Kurwa, bez sprzęgła motocykl. A to co to jest? Co to jest? Plus? Minus?
No, tam biegi zmieniam.
A, można biegi zmieniać tym.
No, na tym. Mogę zmieniać, ale nie używam.
No. Jeszcze.
<laughs> Jeszcze.
<laughs>
Nie, czasami tam cyknę.
A tu co jest?
Kamera do systemu.
Tak?
Na tym, no.
Kurwa, już tak. Ja pierdolę, coraz sprytniejsze te motorki, co?
No powiem ci, teraz wyjeżdżałem pod górkę, asystent ci trzyma hamulec, wiesz. No ty.
Srebrna, no.
Cześć.
Piona.
Cześć. Ale mamy składówę, a gdzie to Mike?
Pewnie Halinkę jeszcze skręca.
Dobra, to czekamy. To ja muszę poskręcać nawigację i inne chuje <laughs> elektroniczne, bo...
Ja jeszcze jedną kawę
Kurwa.
Nie, jeszcze jeden, Tomala.
Także możecie spokojnie jeszcze, bo też się śpieszyłem.
A jeden tam dojeżdża. Dobrze mówię, nie?
Co?
Jeszcze na Tomale czekamy i już jedziemy, bo tamten dojedzie autostradą o 16.
I jedziemy, tak. On dojedzie wieczorem, mówi do
No.
To jednak sześciu nas?
17 w robocie, nie?
Ten? Nie siedmiu?
6 będzie, no.
A myślałem, że siedmiu.
6.
Wiktor się wymiksował, bo jego stary frachty jakiś tam złapał.
Dobra.
No akurat w czwartek miał załadunek. Reguły zawsze stoją na przystanku, że ich widzisz już z daleka, nie? To zwalniasz.
Zaraz tu poparujemy.
O kuźwa!
A jak? I to zobacz, o, plecaczek jest. <laughs> I już będziemy mieli cały skład.
Jeszcze tylko pamiątkowa fota.
No tak, tak. Później nawigację, rację, interkomy i <laughs> godzinę parowania. <laughs> Standardowo. Jest i on! Brawo!
Legenda!
Tak.
To jest ten motocykl!
Zero.
Odwróć motocykl na fotę. To jest gość, który nas strzela z Chorwacji wrócił. 32 godziny bez spania.
<laughs> Wszyscy mają nową. Słychać mnie?
Ja to paruję.
No mów coś. Słyszałeś mnie? Ale ja ciebie nie słyszę.
Bo się wyłączyło.
Aha. Teraz słyszałem.
No i teraz słyszysz normalnie.
Dobra.
Włączyło się to?
Connected, mów coś.
Ja też mam tą saszetę. Jedziemy spokojnie. Tomala, spokojnie. Ja wiem, że ty tutaj z kolegami na ścigaczach. <laughs> Ale piękne motory. Ja pierdzielę. Ale wyjazd, po prostu petarda.
Halo, halo?
Dawno nie byliśmy na takim fajnym wyjeździe.
Wszyscy?
Taka brygada.
Dobra, wszyscy.
O, mega. O, ile światełek u mnie się świeci. Ho, ho, ho. Z lewej, z prawej, z góry, z dołu. Kuźwa, wszystko się tu świeci.
I choinka na blacie.
Żeby... Ta, o, kasku nie zapiąłem.
Kask, no, chciałem ci mówić.
<laughs> I chuj. Wszystko od początku. <laughs> Jeszcze te osrane rękawiczki, co się wylazło z nich te... Wiesz, środek ocieplina wyłazi, no szlak mnie trafia. Mam drugie na jutro, takie zimniejsze trochę, bo dzisiaj to za ciepło nie.
Ja też mam, wiesz gdzie?
No.
Tu są. <laughs>
<laughs>
Jak te by się zmoczyły.
No to wiesz, jak będziesz jechał, to mi mów, to zwolnię do 160 i sobie wyciągniesz.
Dobra.
Będziesz chciał się przebrać. No nie, już mi palce powyłaziły w tym.
Coś to weź moje.
<laughs>
Czekaj, ja to dokręciłem.
A, miałem babce napisać, że ruszamy.
Dokręcono.
Czy nie napiszę.
Daj numer, to ja jej wyślę. SMS-a.
No, a jak tam wejść w książkę? A, czekaj, chociaż mogę z kokpitu jakoś pewnie. A dobra, jedźmy już, bo przejedźmy chociaż trochę, bo...
Dobra, 10:32.
Kurna, najgorzej te wsiadanie mam, o, wsiadać muszę. Tak.
Jak księciunio.
<laughs> Księciunio. O.
Dobra, butryny, tak?
Botryny, ta, wiesz, którędy, nie? Na tym. Czekaj, jeszcze się chłopaki nie pozapinali. Tam jest wyjazd?
Nie, wszyscy się zawieźli, tylko nie ty.
Ja jestem gotowy, nawet rzuciłem jedynkę.
O, odpaliło coś. O mój.
<laughs> A co mi to...
I na koło. Tam?
Coś mi to nawigacja pokazuje z dupy. A, już się przełączyła, dobra. My to w lewo. Dziabarabaraba. Naprawdę teraz jak masz tyle tych ekraników, to tak się zastanawia człowiek, gdzie tu patrzeć, ty.
No, najgorzej jak będzie ci mówił alert i nie będziesz wiedział, w którym patrzeć.
<laughs> Najlepiej patrzeć przed siebie.
Wiesz, o co chodzi. O właśnie.
<laughs> Wiesz. Nie no, Luksio, ruszyli.
Mati jest?
Jest, jest.
Wszyscy są.
Słychać cię.
Dobrze, że pogoda się zrobiła. Wczoraj deszcz ciągle, kurde.
No.
Nie no, będzie git, zobaczysz. Gumowce, mam buty, kurde, z membraną, ale zobaczymy. A chciałem jechać, mówię, będzie piękne, 20 stopni, dżinsy, kurwa, adidaski. <laughs>
No tak było we wtorek, nie?
No, a tu wiesz, standard, kurwa.
To jaka siódema?
Będzie dobrze.
Alpina. Nie. Tu 50-lecie.
Ekstra i PMA, o patrz, kurwa.
Jedziemy. Oj, dziadek zamulił.
Oj, oj, nie da.
O, no gdzie jedziesz, ty?
No dobra.
Czekaj na nas.
Już nie pojechaliśmy.
<laughs>
No dziadzia zamulił.
Tak, ale o, wszystkim mogę opowiedzieć, pomyślcie sobie tak, tutaj mam telefon połączony kablem, tu schowany w schowku. Kablem jest połączony i to działa ta nawigacja po kablu. Tu działa Android Auto po Wi-Fi. Tu mam Janosika. Mogę ewentualnie muzyczkę włączyć i inne pierdolety. A tu normalnie pokazuje pełnowymiarowego Garmina. No zobaczymy, co z tego wyjdzie.
O, Pasiek pojechał.
429 km do zrobienia według nawigacji. Liczniki pozerowaliście?
Tak.
MyRide'y włączone?
A nie.
A widzisz. Kurna.
Woła, jak będzie zielone.
Dobra. Nie śpiesz się, spokojnie, poczeka. <laughs> Postoimy jeszcze jedną zmianę najwyżej. <laughs>
Na pewno kierowcy z tyłu będą zadowoleni.
O, chyba już blisko.
Arek jest na interkomie.
Jestem, jestem.
A, tak się stawiam.
No coś ten... Usuń uprawnienia użytkowania aplikacji, uprawnienia lokalizacji, dostęp.
A to co, nie włączałeś go wcześniej?
No coś się musiało...
Pewnie, a, bo update się robił.
No, dobra, ruszyło.
Słuchaj, update Belgega.
Ruszyło. Tak, i muszę prawa autorskie zezwolić.
Tak. Chuje muje, nie? To jest z dupy.
Tak, jedziemy.